Buongiorno, buongiorno, witam Was z Spiaggia La Cinta, czyli jednej z najładniejszych plaż północnej części, północno-wschodniej części Sardynii, rejon Olbi, na południe od Olbi, północno-wschodnia część, mam tu na myśli tą część, w której jest Olbia, Porto Rotondo, Porto Cervio. Duża plaża, komercyjna plaża z dużymi parkingami, wszystko niestety płatne. Natomiast bardzo szeroka, woda iście turkusowa, co zobaczycie zaraz na ujęciach z drona. Parking kosztuje 1,5 euro za godzinę w sezonie maj. Jeśli w maju wybieracie się w to miejsce do połowy czerwca, to tak jak dzisiaj jest niedziela, ludzi na plaży, tak jak widzicie za mną, jest trochę, ale o 11 spokojnie parking jest w 20% zapełniony, na plaży znajdziecie spokojnie miejsce dla siebie, a nawet bardzo dużo miejsca dla siebie, więc żaden kłopot. W wakacje, jak rozmawiałem z ratownikiem, jest tu masakra i trzeba przyjeżdżać dużo, dużo wcześniej, żeby w ogóle wbić się na parking i znaleźć tutaj miejsce. Sami zobaczcie na kolor tej wody. A jesteśmy w Europie, nie na Karaibach. Cala La Cinta, bo tutaj właśnie jesteśmy. Czysty lazur. Praktycznie, jak to śpiewa Dawid Podsiadło, fal, nie ma fal, nie ma fal. Można tak brodzić 100-150 metrów. No i generalnie nic się nie dzieje. Cały czas woda jest po pas, po szyję. Za chwilę wychodzimy z wody, praktycznie jest po kostki tam głębiej. Po prostu raj na ziemi. Do zabawy, dla dzieci, dla wszystkich, dla umiejących pływać, nieumiejących, dla nurkujących, a tam z tyłu też dla kitesurferów, jak widzicie, całe grupy tam chodzą, na szczęście na drugą stronę, nie przeszkadzają w ogóle, wiatr jest super, chłodzi ciało. Także Cala La Cinta powala pod każdym względem, tak samo jak Cala Brandici, ale La Cinta jest po prostu szeroka, długa, pomieści tutaj tłumy ludzi, parking jest przeogromny, widoki na góry, jak widzicie za mną, tam znowu jest ten masyw taki skalny, przepięknie to się komponuje z linią morza, więc rewelacja. Jeśli jesteście na Sardynii albo planujecie, jeśli nie planujecie, to do tej plaży to warto przyjechać. Woda ciepła już w maju. O! Kurczę, ale strzał, mówiłem, że nie ma fal. Więc tak to z góry wygląda. Leżaki, pierwszy rząd 30 euro, drugi rząd 25 euro. Generalnie wszystko porezerwowane, praktycznie nie ma szans, żeby tu cokolwiek wbić. W porównaniu do Cala Brandici, Te plaże są odmienne, piasek jest taki sam, natomiast Brandici jest po prostu bardziej epicka, w zatoce położona, woda jest cieplejsza. Tak jak wspomniałem, piasek taki sam, miejsca jest mniej, bardziej według mnie taka komercyjna, natomiast jest więcej beach barów, można coś zjeść, można kupić piwko. No i chyba taka bardziej tajlandzka, taka bardziej epicka, ja to tak nazywam, bo jest po prostu w takiej zatoce i tak położona między skałkami. Sprawia to wrażenie takiej większej kameralności. Natomiast tutaj jest po prostu patelnia o długości, zdaje się, jak 1,5 kilometra albo więcej, więc miejsca jest dla wszystkich enough, enough. No i co więcej, no piasek, zobaczcie. Piasek to jest mąka. Mąka porównywalna do tych moich ulubionych, które zawsze powtarzam, Koh Rong, Cayo Blanco. Czyli Koh Rong, czyli Tajlandia, Cayo Blanco, czyli jedna z wysp na Kubie, gdzie nie ma hoteli, tylko po prostu jest plaża i dzikość. I delfiny. Co więcej, no zaraz wzbijamy maszynę w powietrze, żeby zobaczyć, jak wygląda to z góry. Natomiast lazur jest tak fajny, że aż nie do opisania, że jest to godzinę i 40 minut lotu z Wiednia, czy 2 godziny i 10 minut z Krakowa. Więc no na pewno warto tu przyjechać, można pokombinować, można samochód zostawić w San Teodoro i po prostu sobie tu przyjechać normalnie. Muszę się schować, bo idzie policja, a ja trzymam trunek, którego nie wolno tutaj pić. Więc można pokombinować, zostawić samochód przy sklepie w San Teodoro, tam parking jest po prostu zupełnie bezpłatny. I przejść tutaj dosłownie, nie wiem, 400 metrów. Wtedy zaoszczędzicie około 10 euro, bo na drodze dojazdowej do parkingu samochodów nie wolno parkować, policja chodzi, wlepia mandaty i generalnie trzeba na to bardzo, bardzo uważać. Jak widzicie, za mną policjanci chodzą. Sam się zastanawiam, czego oni tu szukają. Wczoraj gnali po prostu tych handlarzy ciemnoskórych, którzy przyjechali z Afryki dorabiać. Jak się policja pojawiła na plaży, to generalnie tak dawali wszyscy nogę, że gubili wszystkie swoje kapelusze, te parea ich nie interesowało, piłki zostawiali i zwijali się z plaży w sekundę. A ta policja chyba jakiś tam, jak widzicie, wywiad robi, nie wiem, czy ten pan może pił, nie wiem, trudno powiedzieć, no never mind. Jak to się mówi, nie wtykać nos w nie swoje sprawy. Także no to tyle chyba odnośnie tej plaży. No oczywiście za nami są wydmy. Wydmy są chronione, nie wolno tam wchodzić oficjalnie, nie wolno tam nic rozbijać, żadnych namiocików. Lokalne tam chodzą sobie zwierzątka i mają teren wolny dla siebie. Za nimi jest jezioro za wydmami, dosyć spore i to chyba tak bardziej chodzi o tamten teren chroniony, żeby tam po prostu ludzie nie chodzili do toalety. Za chwilę tak startujemy dronem i nie tracimy czasu.
A i pamiętajcie, aby po obejrzeniu zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, komentarz. No i dużo, dużo, dużo ciekawych lajków zostawcie, bo są mi one bardzo potrzebne na powiększanie zasięgów, które ostatnio kuleją mocno na YouTubie. Także liczę bardzo na Was, ciao i miłego oglądania.